Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo ciekawy, a przy tym niesamowicie prosty wzór na drutach. Yy, robiąc, powtarzając dwa rzędy, samo od siebie, o samo od siebie wzór ten spowoduje, że wytworzą się takie, takie szpice, takie noski. Tak jak mówiłam, wzór składa się tylko i wyłącznie z dwóch rzędów, które cały czas powtarzamy. Wzór ten jest idealny na wszelkiego rodzaju robótki. Przepięknie wygląda, robiąc yy, modne sweterki, yy, czy to będą kamizele, czy to będą swetry, czy to będą nawet yy, płaszczyki, no cokolwiek. A nawet robiąc, zmieniając co dwa rzędy inny kolor włóczki, wyjdzie nam po prostu taka ładna, falująca tęcza. Wzór ten składa się z dwudziestu jeden oczek. dwudziestu jeden oczek. Ja na tej mojej próbce mam zrobione, mam zrobione dwie części tego wzoru. Także jeśli Państwo sprawi trudność, w którym miejscu, bo będziemy dodawali oczka po brze-, po bokach i w miejscu centralnym, tak jak tutaj widać, będzie potrójne zamknięcie oczka w miejscu centralnym. Żeby łatwiej Państwu było zorientować się, w którym miejscu zamykamy te trzy oczka razem, można przy użyciu agrafki zaznaczyć sobie to miejsce, czy kawałeczkiem, powiedzmy, włóczki innego koloru. I miejsce styku zejścia się jednej części z drugą. Także przy pomocy, przy pomocy agrafki czy kawałeczka, e, włóczki innego koloru zorientujecie się Państwo. Ale jestem pewna, bo, że po przerobieniu powiedzmy czterech, sześciu rzędów już Państwo będziecie dokładnie orientowali się, w którym miejscu jest, jest to główne zamknięcie oczek i w którym miejscu po prostu dodajemy te oczka. Tak jak mówiłam, wzór składa się z dwudziestu jeden oczek. Ja na drucie mam dwadzieścia trzy oczka. Zrobimy ten jeden taki szpic. Więc tak, mam na drucie dwadzieścia trzy oczka, to jest dwadzieścia jeden oczek naszego wzoru i po jednym oczku brzegowym. I teraz tak, w rzędzie pierwszym przerobimy sobie nasze oczka na lewo.
A to z tego względu, aby dół robótki, początek robótki był ładny, miał ładny taki, przepraszam, ja pokażę Państwu, aby miał takie ładne, estetyczne rozpoczęcie, żeby nie było potrzeby wykańczać tego wzoru, powiedzmy, szydełkiem czy w jakikolwiek inny sposób. I dlatego w rzędzie pierwszym przerobimy sobie nasze oczka na lewo. To jest pierwszy rząd. Jest naprawdę niesamowicie prosty ten wzór, a przy tym bardzo, ale to bardzo efektowny. Oczko brzegowe przerabiamy na prawo. Obracamy naszą robótkę i teraz na prawej stronie ściągamy sobie oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko prawe i po tym pierwszym oczku prawym lewym drutem wyłapujemy poprzed-, y, przepraszam, poprzeczną nitkę. Proszę spojrzeć. Poprzeczną i na tej niteczce, na tej włóczce zrobimy oczko prawe. Stworzymy oczko prawe. I teraz mamy dwa oczka i musimy przerobić jeszcze osiem, czyli musimy mieć dziesięć oczek. Prócz oczka oczywiście brzegowego mamy dwa, przerabiamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Po przerobieniu dziesięciu oczek doszliśmy do centralnego punktu, gdzie będziemy zamykali te trzy oczka razem na prawo. W jednym z poprzednich filmików pokazywałam, jak ładnie zamykamy trzy oczka razem na prawo, aby to oczko drugie, czyli centralne, było bardziej uwypuklo-, uwypuklone, uwidocznione. Więc mamy trzy oczka, prawda? Ściągamy z lewego drutu, przytrzymując kciukiem dwa oczka, wyłapujemy to pierwsze i następnie to drugie przekładamy na przód tych trzech oczek. I wtedy te trzy oczka razem przerabiamy sobie, razem wbijając drut z tyłu robótki. I tym sposobem oczko drugie będzie takie uwypuklone. Następnie przerabiamy Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. I teraz po ósmym oczku ponownie z, z włóczki poprzedniej, poprzecznej, przepraszam, podnosimy na lewym drucie i, na, i powstanie oczko prawe i wytwarzamy oczko prawe. Podnosimy jedno oczko, dodajemy. Następnie przerabiamy, to było oczko, to podniesione było dziewiąte i oczko dziesiąte i oczko brzegowe. Dlaczego ja mówię, aby, pomijając oczywiście oczko brzegowe, że po oczku brzegowym przerobimy jedno oczko prawe i dopiero po tym pierwszym oczku prawym podniesiemy jedno oczko, czyli dodamy. Tak samo z jednej strony, jak i z drugiej. Jeśli podniesiemy to, to oczko zaraz po oczku brzegowym, no niestety będzie takie mało estetyczne to podniesienie oczka i tak i będzie raczej takie widoczne, nieestetyczne. Podnosząc po tym pierwszym oczku prawym to oczko, wyjdzie nam bardzo ładne, wyjdzie nam bardzo ładny i estetyczny bok naszej robótki. Jest to bardzo ważne. Także przerobiliśmy sobie dwa rzędy i w, i w przypadku tej robótki w rzędach nieparzystych, czyli wiadomo po lewej stronie, przerabiamy nasze oczka lewe, przerabiamy te wszystkie nasze oczka na lewo. I cały czas sobie powtarzamy. Powtarzamy te dwa rzędy. I ponownie w następnym rzędzie, ponownie po pierwszym oczku, pomijając oczko brzegowe, ponownie podnosimy jedno oczko z jednej strony, podnosimy jedno oczko z drugiej strony i zamykamy trzy oczka środkowe. I tym sposobem wyjdzie nam taki bardzo ciekawy wzór. Proszę spojrzeć, jak idą nam te oczka. One się jak gdyby schodzą, są skierowane w prawą i w lewą stronę, schodzą się w miejscu centralnym, gdzie zamykamy te oczka trzy razem na prawo.
Jestem pewna, że nie sprawi trudności Państwu zrobienie tego wzoru. Naprawdę jest śliczny. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Służę pomocą, służę radą. Proszę subskrybować mój kanał. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania i sporo porad dotyczących właściwego wykończenia robótki, zszycia, podniesienia oczek i sporo innych porad dotyczących właśnie robót, robótek na drutach. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.